Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jak codziennie o 18. Dzisiaj w nowym studio, ponieważ jestem w Sensei TV u Ewy Zajączkowskiej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mój gościu w sumie, w naszym studio.
Tak, jesteś właśnie gościem u mnie na kanale, ja goszczę u Was w studio.
Tak jest.
I rozumiem, że macie mega dużo sprzętu, bo tworzycie razem telewizję alternatywną, nie mainstreamową, w której można jakie treści zobaczyć?
No, przede wszystkim prawicowo, konserwatywno, liberalne, gospodarczo. Ale to już jest jakby moja domena, żeby tutaj właśnie liberalni gospodarczo goście byli.
Wychodzi. Okej.
Poruszamy też tematy związane z wiarą, z Kościołem. Tym bardziej, że teraz jest duży atak właśnie na Kościół.
O, to o tym możemy pogadać.
Redaktor naczelny ma z Pawłem Lisickim, redaktorem naczelnym tygodnika Do Rzeczy, przecież co niedzielę swój program na temat wiary katolickiej.
Marek Miśko jest redaktorem naczelnym.
Marek Miśko. Tak, jest redaktorem naczelnym.
To ja dobrze, że go dzisiaj nie ma, ponieważ ja kiedyś ukradłem jego film z TV Trwam, gdzie występuje, nie wiem, czy wysłałem ci to? Na fanpage wrzuciłem Wapniaka i powiedziałem, napisałem mu temu, no dziękuję, temu człowiekowi należy się medal, bo widziałem, że właśnie a propos hodowli futerkowej, to właśnie tam niesamowity materiał zrobił.
A ja mu to pokazałam, więc cię sprzedałam. <laughs> Ależ proszę. Mhm.
Ja musiałem to wrzucić, ukraść TV Trwam, przede wszystkim ukradłem materiał, potem wrzuciłem bez...
Ale to było przed akta 2, to się jeszcze się nie liczy, także spoko.
Okej.
Natomiast wracając do treści, no tak jak powiedziałam, konserwatywne, liberalne gospodarczo, dotykamy tematów wiary, a ja osobiście zajmuję się tematami związanymi z rolnictwem.
Mhm. No tak, to jest twój konik. Tak też się poznaliśmy kiedyś w Sejmie, to mi się wydaje. Ale ja nie o tym dzisiaj, Ewa. No nie o rolnictwie, nie o jakichś tam merytorycznych rzeczach.
Weź.
Nie, widziałem materiał z Dobromirem Sośnierzem, więc zapytam się, czy się obraziłaś, jak wrzucił film Dobromir Sośnierz przeciwko feministkom w obronie prawdziwych kobiet.
Jako stuprocentowa kobieta nie obrażam się o jakieś feministyczne niby treści, choć to w ogóle moim zdaniem nie było jakieś urągające dla kobiet.
Tak.
Ja jako kobieta obrażam się po prostu o masę innych pierdół, ale nie o takie <laughs> rzeczy. Absolutnie ten plakat dla mnie nie był obraźliwy. Oczywiście to zadziałało na zasadzie uderz w stół, a nożyce się odezwą.
Taki był cel.
Dobromir Sośnierz, tak, Dobromir Sośnierz niby tutaj staje w obronie prawdziwych kobiet, które niekoniecznie popierają takie równouprawnienie, takie na siłę emancypowanie.
Mhm.
Nie, kobieta ma być kobieca, kobieta ma oddawać pewne pole mężczyznom i to jest właśnie ta normalność, którą ja również popieram, dlatego ten plakat w ogóle dla mnie...
Czyli nie jesteś za tym, żeby od góry regulować życie kobiety i mężczyzny za pomocą ustawy?
No <laughs> nie, to się samo doskonale reguluje od pokoleń i naprawdę nie popadajmy w paranoję.
Równość za pomocą ustawy, nie? Mhm.
Śmiać mi się chce z parytetów politycznych, no bo to jest jednak wpychanie kobiet na siłę w politykę.
Na listy?
Tak, oczywiście, że tak, no bo przecież tak naprawdę teraz, jak sobie zobaczysz na listy wyborcze, a jesteśmy w okresie wyborczym, no to tam większość kobiet jest po prostu słupów, bo ktoś sobie wymyślił, że kobiety nie są równouprawnione w zakresie polityki i trzeba je na siłę na te listy wyborcze wepchnąć.
Tak. Mhm.
Więc tam mama, babcia, ciocia, kuzynka i tak dalej siedzą na tych listach, głosów nie zbierają, no bo po co, no ale muszą być, no bo są parytety, tak?
Mhm. No tak, tak jest to racja, że <laughs> chociaż czasami też są liderki, które są na listach, ale masz rację, rzadko, nawet widać to po kanałach, podejrzewam, że w analityce w Sensei TV tak samo macie, że to mężczyźni głównie oglądają prawdopodobnie.
Rzadko. No, zależy jakie programy.
Zależy może jakie <laughs> programy, ale...
Ale to jest bardzo istotna rzecz, bo jakby kobiety, które są liderkami w polityce, one nie potrzebują parytetów, żeby wybić się właśnie gdzieś na jakąś pozycję w partii politycznej czy na listach wyborczych.
Mhm.
One po prostu, to jest ich naturalna taka jakby domena, że mają tą charyzmę, gdzie idą do przodu w polityce i żaden parytet nie jest im do tego potrzebny.
Tak. Dokładnie. Ale parytet dla mnie to w ogóle jest poniżanie kobiet, że one na siłę są właśnie tam wpychane i to ma odwrotny efekt do zamierzonego.
No tak, no bo jeżeli nie zachowasz parytetu, nie zarejestrujesz listy. Jak nie zarejestrujesz listy, nie wystartujesz w wyborach, a jeżeli nawet jakieś tam listy w okręgu nie zarejestrujesz, no to już twoja szansa na zdobycie porządnego wyniku jest mocno <laughs> ograniczona.
No to paranoja.
No i właśnie wszystko przez to, żeby te kobiety oczywiście wybijały się, bo one tak strasznie chcą oczywiście być na tych listach wyborczych, że aż się pchają tam same.
Mhm. <laughs> A właśnie, czy się też kobiety powinny pchać na kutry rybackie? Nowa rezolucja Unii Europejskiej mówiąca, że propagowanie roli kobiet w społecznościach rybackich i propagowanie niedostatecznie reprezentowanych grup biorących udział w łodziowym rybołówstwie przybrzeżnym lub połowach ręcznych. W sensie, że większość kobiet, nie, znaczy większość jest mężczyzn na kutrach rybackich i to...
Znaczy, straszne. Trzeba to zmienić koniecznie dyrektywą unijną.
Czy nie chciałabyś właśnie popłynąć o czwartej rano, wyjechać razem z mężczyznami na połów sardynek?
Wiesz co, powiem Ci tak, na pewno są kobiety, które tego chcą i to robią.
No to są pewnie bardzo dobre w tym.
Oczywiście i pewnie dorównują swoimi umiejętnościami mężczyznom i ja to bardzo szanuję. Natomiast no, to jest tak samo jak z listami wyborczymi. No, wepchniesz kobietę siłą na kuter, to co ona tam będzie robić? Taka, która nie chce tam być.
Mhm.
A jakby tworzenie takiej zasady dla zasady, bo Unia Europejska i w ogóle socjalizm, i tak jak już wiemy, bohatersko walczy z problemami nieznanymi w żadnym innym ustroju. Tak samo tutaj stworzony został problem, jakiś wyimaginowany, który tak naprawdę nie potrzebuje żadnej regulacji, bo jak babeczka będzie chciała wejść na kuter, to po prostu to zrobi i te sardynki będzie łowiła.
Mhm. <laughs> To ja jeszcze mam jedną prośbę w takim razie do regulatorów unijnych, bo jak zawsze jak jestem przeziębiony albo mam grypę, to strasznie umieram, a na przykład jak żona moja choruje, to nie przeżywa tak samo tego jak ja, bo nie wiem, czy wiesz, mężczyźni bardziej przeżywają każdą chorobę i umierają po prostu. Jak są przeziębieni, już koniec życia jest.
Mężczyzna jak ma 37,5 stopnia, to już wzywa notariusza do spisywania testamentu.
O Boże, proszę. Ostatnie namaszczenie, proszę.
<laughs> Ostatnia wola po prostu spisana w testamencie.
Ja dlatego to chciałbym uregulować, naprawdę, bo ja nie wiem, chciałbym, żeby ustawa pomogła mi w tym, żeby...
Ale to w tym wypadku wy jesteście nierównouprawnieni, tak?
Dlatego właśnie potrzebujemy jakiegoś po prostu parytetu w chorowaniu, żeby to nie wyglądało tak.
Ale zauważ, że to prowadzi do czegoś takiego, że mężczyźni bywają często dyskryminowani, bo mówi się o tym, że jakby rola kobiet w wielu aspektach, w wielu dziedzinach życia jest taka niska, tak, że te kobiety no, nie mogą gdzieś tam właśnie pracować, czy jest ich za mało w danej dziedzinie, w danym zawodzie, więc trzeba to uregulować, ich powinno być więcej.
Mhm.
No a na przykład, dlaczego mężczyźni nie walczą o to, żeby uregulować kwestię na przykład takiej branży jak kosmetologia?
No tak.
Mało jest kosmetologów.
Ale są filmiki na YouTube, gdzie mój chłopak robi mój make-up.
O nie. Nie, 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 weź, nie, nie.
<laughs> Ale wiesz, o co mi chodzi, że są takie.
Są, ja, bo powiem coś nie...
Walczymy o to, walczymy o to, chcemy malować również swoje twarze. Ba, ja jestem dzisiaj umalowany tutaj w telewizji. Przyszła tutaj twoja koleżanka i mnie umalowała i co teraz?
Ale to nie jesteś tak umalowany, jak powinieneś być według tych, wiesz, autorytetów.
Samemu siebie.
Tam powinien... Ja oglądając te filmy popadam naprawdę w kompleksy, bo nie jeden chłopczyk, już w ogóle to jest już paranoja, ale nie jeden chłopczyk, czy chłopiec, czy mężczyzna potrafi się ładniej umalować niż ja.
Tak.
Naprawdę. <laughs> I to jest straszne. Ja tak nie potrafię sobie dobrać podkładu, cieni, tam wszystkiego, nie?
<laughs> Okej.
A facet jakiś to okej, no.
Można, można, ale też oczywiście praca jako pielęgniarz w szpitalu, też większość kobiet. Dlaczego nie ma parytetu? Halo.
No.
Dlaczego na <laughs> przykład nauczycielek jest więcej niż nauczycieli? To tak samo, no nie dlaczego? Albo na przykład przedszkolanek, o, albo w żłobkach. Nie, nie ruszajmy tego tematu.
Nie, bo to nie jest temat na ten czas. Nie w okolicach emitowania filmu Sekielskiego.
Czyli mówisz, właśnie, czyli mówisz, tak, właśnie jak oceniasz film?
Szczerze, nie obejrzałam go jeszcze do końca, bo jest długi. On trwa ponad 2 godziny.
Bardzo.
Ja przyznam szczerze, że wzięłam się za niego tylko z uwagi na to, że jest burza wokół tego tematu, no i dziennikarski obowiązek nakazał mi obejrzeć go.
Tam gdzie emocje, tam gdzie są kliki i to się robi materiał.
Tak, oczywiście, ale wiesz co, obejrzałam połowę tego filmu, troszeczkę mnie zmęczył swoją długością i jakby dla mnie na tyle, ile obejrzałam, no niepodważalne jest faktycznie to, że ofiary konfrontują się ze swoimi oprawcami i to jest jakby powinno być głównym przekazem tego filmu, bo to faktycznie jest bezdyskusyjne, że ci księża powinni ponieść karę.
Mhm.
Co prawda jest to konfrontacja po wielu, wielu latach, gdzie te ofiary są już dorosłymi osobami, więc i ci księża są osobami starszymi, więc ciężko byłoby wyegzekwować jakąś odpowiedzialność karną z uwagi chociażby na wiek oprawców.
Mhm.
Ale jakby ja podchodzę do tego w ten sposób, że jeżeli powstaje taki film i dotyka tak ważnego tematu jak pedofilia i krzywdzenie dzieci, no to musimy wiedzieć, że dzieci krzywdzone przez pedofilii, którzy są jakby w różnych grupach społecznych, cierpią tak samo.
Mhm.
Więc żeby ten film nabrał rzetelności, żeby nie był odbierany jako taki bezpardonowy atak na Kościół katolicki, a w większości no, tak zostaje odbierany, To powinien być jakby początkiem pewnego cyklu ujawniania właśnie pedofilii w różnych grupach społecznych.
Mhm.
I wtedy miałoby to zupełnie inny wydźwięk. Natomiast teraz faktycznie no, próbuje się w ten Kościół uderzyć w ten czy w inny sposób. Film Tomasza Sekielskiego jest jedną z tych dróg. No pewnie obejrzę go do końca, no bo...
No, Kler tak samo jest teraz. Ja jestem osobą niewierzącą, ale rozumiem, że atakowanie Kościoła kolektywistycznie, że jak oglądają film, ludzie uruchamiają emocje i cały Kościół jest do zniszczenia już, no nie? A to sam Kościół powinien się oczyścić z tych osób, no.
No tak, ale to jest... Ale oczywiście, tylko że wiesz, no ja też nie jestem specjalistą w tych zagadnieniach. Tutaj prędzej byś porozmawiał z redaktorem naczelnym Markiem Miśko, który no, ma ogromną wiedzę w tematach prawa kościelnego, jak to wszystko funkcjonuje, ale oni mają metody oczyszczenia.
Mhm.
Nawet Łukasz Warzecha, będąc tutaj w studio, siedząc na Twoim miejscu, mówił, że w filmie jest wykorzystany właśnie jakiś dokument jakby służący oczyszczeniu kościoła i wspomożeniu ofiar, który w filmie jest przedstawiona wersja z 1920 roku, natomiast od tego czasu wersji tego dokumentu powstało już kilkanaście, ostatnie chyba w 2017 roku, więc widać, że to prawo i te dyrektywy, jak Kościół ma postępować w takich wypadkach, no to się reformuje.
Mhm.
Tylko że tego już w filmie nie ma. Ja też mówię, wypowiadam się na tyle, ile ten film obejrzałam, na tyle, ile zapoznałam się z opiniami chociażby właśnie Łukasza Warzechy.
Okej. Zostawmy ten temat już.
Tak.
Jak chcecie, to sobie dojrzycie, gdzieś tam znajdziecie już więcej informacji na temat, ale to, co chciałem tylko zauważyć, że następny film o skokach, który jest według mnie ważniejszym filmem, ponieważ dotyka już praktycznie całego spektrum społeczeństwa, a gdyby zrobił o długu publicznym materiał.
Mhm. No! <laughs>
Panie Tomaszu, ja proszę o zrobienie dokumentu o długu publicznym, o upadającym systemie emerytalnym, o tym, jakie mamy obciążenia podatkowe, bo mam świetny dar do tego, żeby ludzie skupiali swoją uwagę i wzbudzali emocje na dany temat, a to są tematy, które są...
Ale Maciek, podatki nie budzą takich emocji jak...
Co? No właśnie, ale on ma taki dar, że może wzbudzić emocje. Ludzie niech spojrzą, no. Nie będziemy mieli pieniędzy, emerytury będą minimalne.
Nie, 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 Maciek, no przecież wiesz, kurczę, obydwoje jesteśmy liberałami gospodarczymi.
<laughs> Wiem, dlatego proszę pana Tomasza o to, żeby zrobił jakiś dokument na ten temat, żeby ludzie, tak samo 15 milionów ludzi mówi, o mój Boże, 6 bilionów długu publicznego, nie mamy, wiesz, pieniędzy.
Ile powiedziałeś, że ile ludzi tak mówi? 12 milionów?
Nie, tyle wyświetleń jest tego filmu, czy tam 15 milionów, tego pierwszego.
A, 15 milionów.
Więc wyobraź sobie, 15 milionów ludzi dowiaduje się, że mamy 6 bilionów długu ukrytego i tak naprawdę mamy państwo z tektury.
Dobra, dobra. To wiesz co? To załóżmy przy po prostu fenomenalnych wiatrach, że film o długu publicznym miałby <laughs> tyle wyświetleń, bo obydwoje wiemy, że robimy merytoryczne materiały na temat sytuacji gospodarczej w Polsce, przeprowadzamy rozmowy właśnie z ekspertami W dziedzinie gospodarki.
100 tysięcy wyświetleń, 100 tysięcy. Tak jest.
No i te wyświetlenia są słabsze niż takie właśnie wywołujące skrajne emocje i dzielące społeczeństwo, bo bardzo ważnym też jest to, że no jednak film Sekielskiego ponownie podzielił społeczeństwo.
Tak. Divide et impera, czyli dzieli rządź.
Oczywiście. Natomiast zakładając przy fenomenalnych wiatrach, że film o długu publicznym miałby 15 milionów wyświetleń i ludzie, te 15 milionów ludzi złapałoby się za głowę, ola Boga, co my z tym zrobimy, to przy 40-milionowym państwie, załóżmy, 25 milionów by machnęło ręką, pff, mnie to nie dotyczy.
No tak, to racja. No. Jak 27% osób tak chyba myśli, że nie płaci żadnych podatków. Więc, czy tam 40 parę, że VAT-u nie płacą, więc tak, więc
<laughs> Słuchaj, ludzie myślą, że pieniądze na socjalne, tak, rząd ma, nie wiadomo skąd ma, po prostu bierzesz i masz.
rząd ma. W magiczny sposób. Wróżka Mateusz Morawiecki.
Bierzesz, bierzesz i masz. Także no ciężko jest uświadamiać ludzi i sam doskonale o tym wiesz, no a my jesteśmy jeszcze dodatkowo w grupie społecznej ludzi o takich poglądach, którzy uważają, że bez pracy no pieniędzy nie ma, tak?
Tak.
I weź tutaj dealuj z ludźmi, którzy uważają, że czy się stoi, czy się leży, tysiak się należy.
To racja. Mhm. No co zrobić? No, w każdym razie liczę na to, znaczy zobaczyć, co się zweryfikuje. Ludzie nie obejrzą filmu o skokach. To on zbierze mnóstwo pieniędzy na ten film o skokach i tak będzie miał z milion wyświetleń maksymalnie i tyle. I tak samo jak była afera z wieżowcami na Srebrnej, no one cares. W ten dzień później było już o jedzeniu fasolki przez Jurnego Stefana i
No tak, ale... Oj, nie, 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 czekaj, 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 bo ja pamiętam, jeśli chodzi o aferę z tymi wieżowcami na Srebrnej, to były też jakby dwa światy, że wybuchła ta afera, tak?
no to kapiszon był, bo tam nie było w ogóle jakiś tam...
No właśnie, ale TVN grzało, oj, przez miesiąc, nawet nie wiem, że do tej pory nie grzeje.
Tak, okej. <laughs> Okej, no. No w każdym razie, widzisz, no, tematy gospodarcze nie dotykają ludzi, no, czy na przykład jakieś duże liczby tak samo nie działają na ludzi. No. 100 miliardów ktoś straci, to nie jest to samo, co 15 tysięcy ukradzione.
Wiesz co, ludzie są nauczeni żyć na kredyt.
No to.
Życie na kredyt powoduje, że jakby no zawsze ci ludzie myślą, dobra, jakoś to będzie.
No.
Wezmę to na kredyt, tamto na kredyt, praca będzie, jakiej nie będzie, za chwilę będzie kolejna i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No i to jest właśnie powoduje takie myślenie jakby bez poczucia pewnej odpowiedzialności jednak za swoją przyszłość, no bo sytuacje w życiu są różne, tak? Bierzesz no, kredytów sobie możesz wziąć ile chcesz. Teraz łatwiej jest wziąć kredyt niż znaleźć pracę podobno. No więc wiesz, no ale ludzie faktycznie są tak nauczeni, że a tam jakiś kredyt, jakiś dług tam na mieszkańca, co to jest, mnie to nie dotyczy, najwyżej moje dzieci będą spłacały, a przecież kto im będzie kazał, no i tak dalej, no.
Mhm. Mhm. No, ja to właśnie mówię, że ludzie obudzą się z ręką w nocniku w którymś momencie, ale do tego czasu 10% społeczeństwa, do którego ja docieram, chcę docierać, to mam nadzieję, że będzie przygotowana i Nara. Powiedz mi w takim razie, konopie przemysłowe nie ruszamy tematu, bo rolnictwo...
No, wiesz co, akurat ja się zajmuję produkcją odzwierzęcą, <laughs> może tak.
Okej. No dobra, to w takim razie to mam nadzieję, że ktoś tu przyjdzie i tam porozmawiacie sobie.
<laughs> A, bardzo chętnie.
Albo właśnie. Konopie przemysłowe to jest temat, który jest mocno uregulowany i nie może się rozrosnąć tak jak powinien, ponieważ jest regulowane, ile może być hektarów w danej gminie zasianej konopi przemysłowych, z których można setki, tysiące produktów robić, więc ten program musi...
Mhm. No właśnie, to jest bardzo potencjalny produkt.
Zrób.
Ja się jeszcze z tym nie zapoznawałam, z produkcją konopi.
Rynek, tak. No tak jak Polacy i politycy, a w tym czasie Chiny będą potentatem światowym.
No ale to u nas jest normalne, że my coś tam u siebie, wiesz, dokręcamy śrubkę, nawet jak jest jakaś unijna dyrektywa, to w Polsce jest, a dokręcimy mocniej, żeby nie było, nie?
<laughs> Tak, tak. Jeszcze bardziej. Tak jest. Tak, pokażmy się.
<laughs> Tak, umiemy, nie?
Pokażmy się. Tak jest, dokładnie.
A w międzyczasie zagraniczne rynki coś tam przejmują. Norma.
To już też zostawiam Twoją domenę, będziemy o tym mówić, ale mówiąc o kredytach, długu, to jeszcze się załóżmy w takim razie, bo nadchodzą wybory, 26 maja są wybory.
Mhm. Mhm.
Obstawiamy w takim razie, kto wygra wybory i tak, do Parlamentu Europejskiego, kto wygra wybory i jak już powiesz, to wygra, bo pewnie to będzie jakaś jedna z mainstreamowych partii, to skupmy się na tych właśnie antysystemowych, wolnorynkowych opcjach i z tej strony zobaczmy o nowych, nowych ugrupowaniach.
Do Europarlamentu. Okej. Mhm.
PiS, PO, PSLD, jaki będzie miał wynik, jak sądzisz?
Ciężko jest powiedzieć, wiesz, bo ja staram się nie patrzeć na sondaże, bo wiem, jak te sondaże funkcjonują i po co się je robi. Więc ciężko jest mi powiedzieć, natomiast przy ogólnym poparciu PiSu i obietnicach, jakie padają, nawet w zakresie rolnictwa, jeśli chodzi o jakieś tam dopłaty, niedopłaty z pieniędzy, które jeszcze nie zostały wynegocjonowane, ale okej, no to myślę, że PiS wygra te wybory, ale będzie szło łeb w łeb z Platformą.
Mhm. Mhm.
PSL gdzieś tam, no to jest koalicjant, więc siłą rzeczy też się podciągnie, tak samo jak SLD.
Tak, tak, tak.
Natomiast jeśli chodzi o te nie mainstreamowe partie, czyli Kukiz, Konfederacja,
No. Kukiz, Konfederacja, Polska Fair Play, Wiosna Biedronia, Partia Razem.
<sighs> Wiosna, nie, inaczej. Polska Fair Play odpada w przedbiegach niestety, z uwagi na niezebranie odpowiedniej ilości podpisów i niezarejestrowanie list we wszystkich okręgach, to od razu jakby no, sytuuje tę partię bardzo nisko, to ugrupowanie, więc nie zdobędą mandatu.
Mhm.
Wiosna Biedronia, no troszeczkę tutaj poparcie stopniało po ujawnieniu w ogóle różnych tam ciekawych rzeczy przez redaktora Marcina Dobskiego, który od razu momentalnie został zablokowany przez Wiosnę, ale on tam poujawniał masę rzeczy i nagle tam z 15 chyba procentowego poparcia, kilkunastoprocentowego na pewno, spadło tam do 7, może 8, więc bardzo szybko stopniało. Czy wejdą do Europarlamentu? Może jakieś mandaty zdobędą. Kukiz Może ze dwa?
Mhm.
Może.
Czyli spadkowa tendencja?
No ja sobie tak, wiesz, no bo weszła Konfederacja i to jest jakby dzielenie elektoratu.
Mhm.
No i Konfederacja może też tam ze dwa weźmie.
Czujesz hype?
Na co?
Marketing właśnie, że Konfederaci mają lepsze poparcie niż Kukiz 15 na przykład i zabierają, nie?
Nie, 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 nie. Wiesz co, nie odczuwam czegoś takiego, czy mają większe poparcie. Ludzie będą mieli dylemat, na kogo zagłosować, wiesz, ale myślę, że to będzie jeszcze większy dylemat w wyborach krajowych do Sejmu.
Mhm.
Ale teraz, no to też jest właśnie, fajnie by było, gdyby te ugrupowania się połączyły. Naprawdę byłoby fajnie.
Nie wiem, robiłaś może latarnika wyborczego?
Nie.
To nagraliśmy taki odcinek z Patrykiem z Q Sykutem, gdzie właśnie wypełniasz latarnikwyborczy.pl, wypełniasz sobie i masz tam, nie wiem, no, podobny profil swój wyborczy do właśnie do Kukiz 15, czy Konfederacji, czy Polska Fair Play i wyobraź sobie, że większość odpowiedzi jest takich samych, no nie, że wychodzi praktycznie każdemu, że te ruchy i partie mają podobny profil i jesteś wyborcą jednej z trzech tych organizacji. I to jest, widzisz, to jest ten dylemat, że jest podzielony maksymalnie.
Mhm. Mhm.
Pomimo tego, że zgadzają się w 70%, to tam reszta jest różna.
No. Dlatego jak Dobromir Sośnierz był gościem mojego programu, ja pytałam, czy jest możliwość w ogóle połączenia właśnie ugrupowań, jeśli chodzi o Kukiza, o Konfederację i Polskę Fair Play, bo wiele osób bardzo chętnie by widziało profesora Gwiazdowskiego. Może niekoniecznie inne osoby, które biorą udział w starcie z jego ugrupowania, bo to są osoby nieznane i to trzeba powiedzieć wprost, no nie są kojarzone.
Mhm, mhm. No to tak, kiedy zapytałem się na forum właśnie Polski Fair Play, kto jeszcze, z kim mógłbym jeszcze nagrać materiał oprócz Roberta Gwiazdowskiego, no to no nie było odpowiedzi. No to tam naprawdę nie są znani liderzy.
No właśnie i to jest problem, dlatego, ale z kolei mieć taką perełkę jak profesor Gwiazdowski w Sejmie, no byłoby ciekawie.
No tak, no to jest oczywiście, że tak. To jest lepsze niż szczęść Boże w Parlamencie Europejskim, kiedy by powiedział właśnie o podatku.
Byłoby ciekawie.
To dla mnie akurat bardziej.
Mhm. A ja cały czas mówię o Sejmie Krajowym, wiesz co, bo dla mnie to są dużo istotniejsze wybory, bo Europarlament, no to tam, wiesz, no tak jak rozmawiałam z Dobromirem Sośnierzem, no to te mniejsze ugrupowania, które nie zdobędą nie wiadomo jakiej ilości mandatów i nie będą miały nie wiadomo jakiej zdolności koalicyjnej, no to będą się tam pokazywały na zasadzie właśnie jakby ujawnienia tego, co się w ogóle w tej Unii dzieje, jakieś tam robienia gołębi z różnych dyrektyw, <laughs> czy różnych takich, tak?
<laughs> To oczywiście, że tak, no. Mhm. <laughs> Tak, tak.
No to fajnie działa, no bo jednak trafia do ludzi. No ale to będzie jakby ich główny cel, dlatego ja się skupiam właśnie na Sejmie Krajowym. Jestem bardzo ciekawa, jak będą wyglądały ruchy polityczne po eurowyborach. No i bardzo bym chciała, żeby doszło do zjednoczenia pewnych ugrupowań.
To byłoby super. To byłoby najciekawsza wtedy koalicja, to żeby była Konfederacja Konfederacji.
Ale to już nawet, ale to już wiesz co, nawet, no.
To żeby było, to było jakby zjednoczenie wszystkich pierścieni na rękawicy Thanosa, że w jednej rękawicy wtedy byłoby, tak by się układ by tak by się został zniszczony układ od 30 lat, który tam jest, wiesz, raz my, raz wy.
<laughs> A!
No może <laughs> Kilka razy.
<laughs> <laughs> Może trochę tak, ale wiesz co, ja patrzę w ogóle też z punktu widzenia dziennikarskiego, bo jako dziennikarz oczywiście muszę być apolityczna, choć moje poglądy i tak każdy zna. Natomiast no politycznie, dziennikarsko i politycznie byłoby to oj, oj.
To by się działo. O, działo by się kręciło, ludzie by klikali, żeby oglądać takie rzeczy.
Tak.
No dobrze. A właśnie twój profil, znasz się na rolnictwie, więc co to jest za organizacja Agrounia?
<laughs> To grube pytanie.
Tutaj był już przedstawiciel Agrounia?
Wiesz co, jakby tak, rozmawialiśmy z przedstawicielami, z Michałem Kołodziejczakiem z Agrounii, ale to akurat redaktor naczelna Świata Rolnika z nim rozmawiała. Ja z nim rozmawiałam ostatnio na Agrodebacie, która w ogóle była bardzo ciekawym zjawiskiem, wiesz, bo Agrounia stworzyła takie wydarzenie,
No wiem, w Centralnym Bibliotece Rolniczej.
tak, AgroRing, gdzie był Jarosław Sachajko z Kukiz 15, Jacek Bogucki z PiS-u, Artur Dunin z PO, Jacek Wilk z Konfederacji, Marek Sawicki nie przyszedł.
Widziałem. Mhm. Mhm.
<laughs> Nie, bo nie. Więc bardzo ciekawe było starcie, ale nie z punktu widzenia, wiesz co, jakby pomysłów na rolnictwo, tylko właśnie z takiego punktu, wiesz, takiego obserwowania, jak oni się wszyscy zachowują, bo wyobraź sobie, że jak doszły do głosu osoby z PiS-u i PO, to od razu była nawalanka, <laughs> słuchaj, z marszu, a PiS to zrobił to źle, a PO to zrobiło to źle, nie?
Mhm. Mhm.
No ale co to jest za organizacja Agrounia? Wyrosła jak Filip z konopi.
Mhm.
Dosyć szybko zawojowała internetem. A okazuje się w ogóle swoją drogą, że rolnictwem jednak nie można zainteresować internautów. No i sama jestem ciekawa w sumie, co z tego dalej wyniknie, wiesz, bo jakby tutaj się coś mówi o wejściu do polityki, zastąpieniu pewnych osób w tej polityce, ale to tak, wiesz, no może jakieś struktury są budowane.
Mhm.
To jest na razie takie wszystko zawoalowane i jeszcze jakby nie wiadomo co, tak?
To się, jak się wytworzy, tak?
Poza charyzmatycznym liderem, który jest no bardzo wyraźny.
No tak, i dzięki temu, że zrobili blokadę na autostradzie i wysypali jabłka, to ktoś o nich wie tak naprawdę. Dzięki temu, że wywołali jakiekolwiek emocje, to rzeczywiście to widać.
No
Gdyby byli pod Sejmem, to by nie było takiego mocnego przekazu medialnego.
tak, tylko wiesz co, to prawda, tylko że akurat jeśli chodzi o blokowanie autostrady czy wysypywanie jabłek, no to jednak trzeba mieć uwagę, że jak już się robi PR, to trzeba sobie robić dobry PR, a
<laughs> No, no i nie dziwię się, no.
nie wkurzać całą Warszawę.
Ale już ludzie nie pamiętają, kto to robił. Najważniejsze, że był protest. I wiesz, te osoby, które wiedzą, że był protest, to podążają. Tak naprawdę tak jest, no oczywiście.
Myślisz? Myślisz? Bo o ile w wypadku afer faktycznie jest tak, że wybuchnie afera, tam media poszumią z 2 tygodnie, poprzerzucają się błotem nawzajem i to potem przycicha, o tyle w tym wypadku nie wiem, wiesz? To jest dalej gdzieś tam pompowane w mediach, nawet jak ja byłam gościem w jednym ze studio i komentowałam tematy rolne, no to gdzieś tam ta Agrounia i ten protest w Warszawie się dalej przewijał, więc utwierdza się to, że to oni wysypali te jabłka, spalili te opony i zablokowali całą Warszawę albo zablokowali autostradę.
Mhm. No, to jest taki, wiesz, krzyk rozpaczy, nie? Jak dzieje się źle, to już, wiesz, to już wszystkie metody. Kiedy wszystkie inne metody zawodzą, to wtedy właśnie takie rzeczy się dzieją, nie? Tak mi się wydaje, że jak już jesteś mega zrozpaczony i chcesz, żeby ktoś cię usłyszał, to robisz rzeczy O których się ludziom nie śni. No, tak mi się wydaje, że dlatego tak robią. No.
No tak. Tylko z rolnictwem to jest jednak grubszy temat, to moglibyśmy, wiesz co, jeden cały odcinek poświęcić temu tematowi i byśmy sobie porozmawiali, w jakich aspektach w rolnictwie jest źle, a w jakich jest nie aż tak bardzo źle, no bo wyobraź sobie, no wiesz, mimo tych całych śrub dokręcanych, mimo regulacji unijnych, wymogów unijnych, potrafimy być liderami w produkcji rolnej w Europie.
Mhm.
Także no, w jednych rzeczach dajemy radę, w innych nie. W jednych może za bardzo polegamy na państwie i dlatego nie dajemy rady, bo to jest sytuacja z sadownikami, wiesz, no 2014 rok embargo rosyjskie, tak?
Mhm, mhm.
Milion chyba ton jabłek było wysyłane na rynek rosyjski, więc to jest masa produkcji.
No tak. No pamiętam, wtedy zalano rynek polski cydrem po prostu. I pojawiło się mnóstwo firm związanych właśnie z produkcją cydru i jakoś to tak przeszło.
<laughs> No, a wiesz, co jest najzabawniejsze, że są na przykład takie zmiany prawne, które polski cydr uwalają, ten dosyć wysokoprocentowy, bo tam 7, 8, 9%, a ułatwiają produkcję cydrowi, który ma kapitał zagraniczny. Ale to taka ciekawostka, jeśli chodzi o cydr. Natomiast wracając do jabłek, no to jest, wiesz, jest embargo.
No i co? No i widzisz, no i to są takie tematy, które no po prostu wpieniają ludzi, a większość osób o tym nie będzie wiedzieć i no i
Wiesz co, większość osób o tym nie będzie wiedzieć, bo po pierwsze, kto ci się interesuje gospodarką rolną? To jest raz.
no tak, to jest już.
Ja się tym zainteresowałam, bo okazuje się właśnie, że jest masa w ogóle niezagospodarowanego kapitału dziennikarskiego i można robić masę ciekawych rzeczy, masę ciekawych programów i właśnie widać, jak to funkcjonuje, to dokręcanie śruby przez państwo i właśnie to zbyt duże poleganie na państwie.
Mhm, mhm.
No bo wrócę, jest embargo, tak, i sadownicy zamiast się jakby zastanowić troszeczkę nad pewnymi mechanizmami rynku, no to oni dalej produkują te jabłka, licząc na to, że to embargo zostanie zniesione. A Rosjanie się na nas wypieli, bo sobie zaczęli sami produkować jabłka, no i nie będą potrzebowali naszych jabłek, jak już embargo się skończy.
Mhm, mhm. Mhm.
A sadownicy dalej cisną, żeby znieść embargo, nie?
No tak. Mhm.
Więc to jest takie, no
Okej, życzę powodzenia w takim razie wszystkim rolnikom, bo to jest ciężki biznes, to trzeba naprawdę się narobić, żeby zarobić.
no pewnie.
I rozumiem, o widzisz, i to właśnie, czyli kobiety do rolnictwa.
I jest dużo rolniczek. I tam nie trzeba parytetów.
No tak.
Tam po prostu kobieta, żona rolnika, no to albo spełnia tradycyjną funkcję pani domu, gospodyni, tak, albo normalnie pracuje w polu.
Gospodyni, no. I kierownika, ja na przykład swoją pracę pierwszą właśnie miałem hakanie chwastów na polu z ziołami. W Świerczewie, tak, to w Prawoślazie to ja tam lata spędziłem, nie?
<laughs> Z ziołami. Propos konopi.
Jak byłem, wiesz, 15, 16, 17, 18, najpierw 50 zł za dzień, <laughs> potem 80 i wiesz, i kobiety pracowały właśnie ciężko przy hakaniu chwastów i zawsze byłem, już jak w trzeci rocznik hakałem chwasty, to wszystkie kobiety mnie znały, byłem już ulubieńcem Ja no, jak przychodziłem, to pamiętam, że mnie tak karciły za każdą rajkę, że źle hakałem, że o, ale to jest bardzo dobrze wspominam, bo dobre lata, dużo mnie nauczyły. Więc tak, wszystkim rolnikom życzymy powodzenia. W takim razie zakładamy się, że według Ciebie do Parlamentu Europejskiego wejdzie PiS, PO, nie mówię o mandatach, w sensie kto wejdzie, no nie? PiS, PO, Wiosna Biedronia, w sensie, że PO to koalicja, Wiosna Biedronia, Kukiz 15, Konfederacja, dobra.
PiS, PO. Tak? Kukiz i Konfederacja. No to jest takie raczej oczywiste.
Okej, dobra, to zakład.
<laughs>
Skonfrontujemy to w takim razie po wyborach na kanale Sensei TV.
Tak, bo będziesz moim gościem i będziemy sobie komentować właśnie wyniki wyborów.
Tak. Dobra. W takim razie mamy to, widzimy się, zapraszamy, gdzie ta kamera tutaj.
Zapraszamy.
Zapraszamy bardzo serdecznie, zapraszamy bardzo serdecznie.
Pa.
To w Sensei TV, link jest w opisie i również do profilu Ewy.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszamy, cześć, do zobaczenia.
Cześć.